Cześć, jestem Niebieski, a to jest Besiege, czyli gra, w której głównym naszym celem jest rozwałka, a potem budowa maszyn i jeszcze większa rozwałka. E, tak mniej więcej w skrócie i to takim sporym skrócie. E, tak pomyślałem, żeby sobie zagrać coś nowego. Jednocześnie wrzucić na kanał, myślę, coś ciekawego, coś, co może wam się spodobać i coś, co mi się na pewno będzie podobać. O tak, rozwałkę każdy lubi oczywiście, szczególnie ja. <laughs> Haha, chociaż rozwałek na moim kanale wiele nie ma, poza kerbalami. Gdzie misje były akurat ok, więc nie było rozwałek. Mm, dobra. Zatem, tak żeby było ciekawiej, pomyślałem, żeby zrobić sobie z tej gry, można powiedzieć, lekki maraton, czyli powiedzmy w tym tygodniu, w następnym tygodniu codziennie będzie pojawiał się odcinek z Besiege, no i ewentualnie coś jeszcze z jakichś tak serii, których już są na kanale, które nieco były wolniejsze. Zatem oczywiście od razu na początku powiem, że im większe będą zasięgi, eh, im więcej łap w górę, tym oczywiście będą częściej może odcinki się pojawiały, bądź strumyk jakiś strzelimy i tak dalej. Dodatkowo gra pozwala na dzielenie się swoimi pojazdami i innymi tego typu rzeczami, więc jeżeli ktoś ma ochotę coś zbudować i chce, żebym pokazał to na odcinku, to oczywiście zapraszam do wrzucenia tego w warsztat, a na pewno się pojawi. Bo czemu by nie? Dobrze, a więc co naszym celem jest? Zniszczyć. Zniszczenie. Zniszczenie lubimy. Jak to sobie działa? Mamy sobie taki bloczek. Możemy z tego co wiem go sobie obracać dowolnie. Bardzo dobrze. Znaczy obracać dowolnie, przesuwać w różnych miejscach. Ok, czy coś poza tym? Możemy sobie obracać maszynę całkiem nieźle. To może, może nie być przydatne aż tak bardzo. Dobrze, takie, tak, już tutaj zbudowałem blok. Można sobie budować bloki oczywiście. Jak, jak wyglądało kasowanie bloków? Oczywiście prawdopodobnie pod X-em, dokładnie. Kiedyś na pewno zaglądałem do tej gry, ale było tak dawno, że już dawno wszystko zapomniałem. Świetnie, zatem poznamy ją na nowo na odcinku. Dobrze, a z tego co widzę na pewno dużo rzeczy się różnych zmieniło. Tak, nawet mamy logistykę, automatykę. Uuu, to brzmi jak coś, co może się przydać do różnych challenge'y. Jeżeli macie pomysł, co można z tym zrobić, oczywiście piszcie w komentarzach, a na pewno się przyda. Co to jest? Building Surface to też jest zdecydowanie nowa rzecz, eksperymentalna. Mm. Myślę, że w...
Myślę, że to nie będzie coś, co będę chciał używać zbyt prędko. Okej, to wygląda w ten sposób. Czyli można dowol... Okej. Może być interesujące, jeżeli chodzi o wygląd maszyn. Okej. Ale to wszystko. Dobrze, zróbmy coś, żeby rozwalić ten domek w końcu, co? Coś podstawowego, jakiś podstawowy pojazd. Zróbmy tutaj belkę, zróbmy tutaj belkę. Zróbmy jakieś kółka. To będą motorwheelem. A mam jakieś zwykłe? Tutaj są zwykłe. Tutaj damy zwykłe. Będą na hinge'ach. Tutaj tym będzie można obracać pojazdem. Ok, kolejną rzeczą byłyby motorwheele. O, automatycznie się odwróciły, całkiem nieźle. Dobra. Zatem myślę, że na spokojnie mogę ruszyć pojazdem. Jeździ całkiem w porządku. Pierwszy poziom zaliczony, domek zniszczony. Okej. Do następnego idziemy już. Tutaj mamy wiatrak i to jest coś większego, ok. To wykorzystamy ten pojazd, co już zbudowaliśmy, ale zrobimy tutaj takiego hinge'a. O, proszę bardzo, a jak obrócić? Ok, tutaj się obraca. Robimy to w ten sposób, że damy to tutaj i zarzucimy sobie kanona. Bo czemu by nie? Z tym, że... Mm, okej. Tutorial oczywiście. Mhm. Jestem pewny, że można ustawiać... O właśnie, dokładnie to. No dobra, tak więc tutaj sobie zwiększymy maksa na sześćdziesiąt sześć, tutaj na siedemdziesiąt procent. Nie wiem, po co mi to aż tyle potrzebne, ale niech i tak będzie. I tutaj zmienimy klawisze kontroli. To damy na S, to damy na W, bo czemu by nie, chociaż to jest kamera, więc to może nie zadziałać. Dobra, to zrobimy sobie w ten sposób i myślę, że na spokojnie możemy sobie puścić symulację. Ok. Dobra, trochę za szybko to się obraca. Czy ktoś wie, jak strzelać z kanona pod C? Dobrze wiedzieć. Tak więc tylko w tym miejscu chcę rotation speed nieco obniżyć. Tak, celowanie musi być jak najlepsze. Ok. Tak więc jeżeli sobie podjedziemy, sobie wycelujemy. Wycelować działo.
Sobie po prostu strzelimy. To zaliczymy poziom. Pięknie. Pierwsze poziomy typowo tutorialowe, więc tutaj nie ma jakichś wielkich, wielkich, jakichkolwiek rzeczy, które mogłyby sprawiać problem. Na przykład te pole minowe. Po prostu tutaj sobie weźmiemy, ruszymy, przejedziemy przez nie. Jedna rzecz. Jedna rzecz, o której trzeba pamiętać. Już wykonany skręt zostaje i nie ma automatycznego odbijania do zera. Mm, dobra. To nie problem. Kolejna rzecz, którą mamy zrobić, to jest zniszczyć dwa budynki i tych ludków, które pewne będą strzelać i pewnie będą stwarzać problemy. Ok. Tutaj nie będziemy bardzo, bardzo mocno się jakoś hmm, nam myśleć wiel- myśli wielkich robić. Zarzucimy sobie drugi kanon. Tutaj jest, patrzcie, bomba, mina, więc wystarczy, że zrobię coś takiego. O tak! Zaczyna się robić wybuchowo. To jest coś, co lubimy i z tego, co widzę, chyba dźwięk nie jest na najwyższym poziomie i teraz tego nie zmienię. To nieważne. Jedziemy. Jedziemy zniszczyć kolejne rzeczy. Tak, pamiętaj, koła już zatrzymują swój skręt aktualny. Okej. To nie będzie stwarzać chyba problemów. Działo wystrzelone. Można jechać po następny budynek. Nie robimy żadnego speedruna ani nic, więc i tak szybko idzie. Szybko bądź nie szybko, zobaczymy, ile przejdziemy. Odcinek będzie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut i tego chyba w tym miejscu w ten sposób nie zrobimy. O, tutaj będzie dużo ketchupu. Oj, dużo ketchupu. No dobra, w takim razie myślał, że sobie ten po... Nie, nie będę go nawet zapisywał. Tutaj nie ma co zapisywać, tak. Na pewno potrzebujemy coś, co będzie się poruszać. Mm, dobra. Jeżeli chodzi o koła do dyspozycji, mamy takie duże koła do dyspozycji, które mi się będą podobały. Zatem czemu by nie zrobić jakiejś takiej nieco większej, nieco ciekawszej konstrukcji tego typu, że to zrobimy tutaj. Okay. Tutaj zarzucimy koła duże. Duże, napędzające. Teraz się zastanawiam, czy to nie będzie za małe. Chyba nie powinno być za małe. Tutaj chciałbym hinge dać. No dobra, damy je.
I tutaj damy zwykłe koła. Trochę jest szersze od tego, nie? Dać tutaj zwykłe koła? Chyba niekoniecznie. Tutaj zamiast tych kół możemy dać coś nieco ciekawszego. A mianowicie coś takiego, ponieważ do tego chcemy przykleić nieco dodatkowych rzeczy. I to będą rzeczy takie jak... Najpierw damy to. Dobra, zrobimy obudówkę, żeby nic nam nie zrobili. Jak dobrze widzę, to to tam się nie przyspawało. Tutaj trzeba pamiętać, że gwóźdź jest w jedną stronę, tylko z jednej strony się to przykleja, co mi się niespecjalnie podoba, ale tutaj chyba wiele nie mamy wyboru. Z mechanicznych damy te joint swively. Swivele? Co to jest? No to jest po to, żeby się koło mogło obracać, a to by mogło zostać przytwierdzone. I żeby to dobrze wyglądało, czy mogę to wbudować tutaj? Mogę to wbudować tutaj. Ok, ciekawe, czy to się trzyma. Załóżmy, że tak i załóżmy, że to tutaj się nie trzyma, zatem zróbmy coś takiego. Zróbmy coś takiego. To wygląda całkiem w porządku. Ok. To w tym miejscu już się powinno trzymać. Przynajmniej tak to wygląda. No i mamy całkiem przyzwoitą siatkę. Z tym, że zapomniałem o jednej rzeczy. Te koła, one są do skręcania, więc chyba to w tym miejscu nie ujdzie tak, jakbym chciał. Zatem zrobimy to w ten sposób. I tak, kolejność ma znaczenie. Trzeba o tym pamiętać. Dobra, i tutaj, żeby to się trzymało jak należy, bo to na pewno się nie trzyma. Gdzieś tutaj było coś takiego jak... No, nie lina. Gdzie to było? Co to takiego było? To było w armorze? Nie. W searchu nie. W kołach nie. Tak zwane brace'y, gdzie one są? To jest pytanie. Spinning block, no na pewno nie jest czymś, co mnie zainteresuje. Weapons, armor, basics. Dobra, tutaj jest brace. Ok, no to wygląda to, że to się trzyma. O, to się trzyma, to ciekawe.
Nie ma zbyt wielkiego promienioskrętu, nie? Tutaj chyba powinienem to ograniczyć nieco bardziej. Powiedzmy do szesnastu i tu też do szesnastu. I chciałbym skopiować i wkleić to w tym miejscu paste. Dobra. Teraz zobaczmy, czy to się porusza. Dobra, chyba szesnaście to wciąż za dużo. Zatem obniżmy jeszcze, powiedzmy damy tutaj pięć. Tutaj pięć i tutaj pięć. Dobra. Kopiujmy i wklejmy tutaj. Na pewno mały promień skrętu. Ale już skręca. Dobrze, w takim razie jest spoko. Teraz dodajmy do tego jakieś machiny śmierci. O tak, to jest coś, co lubimy. Hmm, znaczy machiny śmierci, machiny do produkcji ketchupu. Ketchup lubimy. Ketchup jest smaczny. <laughs> Haha. Dobra, a żeby to zrobić w dość ciekawy sposób, to zróbmy coś, coś takiego. Tylko że to może być za duże, więc ustawmy maszynę całą na ziemi od razu. Ustawienie maszyny na ziemi może być dobrym pomysłem. Tutaj widziałem coś takiego jak spinning block. O właśnie. Więc załóżmy, że to właśnie jego chcemy użyć. Tylko czy na pewno chcemy go użyć? Myślę, że tak. Ok, czyli on zawsze będzie się w ten sposób tak szybko kręcił. On nie chce, żeby szybko się kręcił, chce, żeby kręcił się na spokojnie, powiedzmy zero przecinek dwa. Idąc dalej tym tropem, zechcę dorzucić do tego coś takiego jak tutaj nieco wyższe. To jest wyższe nie po to, żeby jakoś było potrzebne, tylko po to, żeby umocnić potem całą maszynerię. Teraz trzy, cztery, powiedzmy chciałbym chyba pięć. Tak, chyba chciałbym pięć. pięć i to wszystko? Chyba tak. Zatem zróbmy to na bokach, czy nie? Chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobrze jest, całkiem to wyszło. Robimy machinę destrukcji. Tutaj zechcę dać brace'y. Oczywiście trzeba to przeciągnąć. O proszę bardzo, to to mi się nie gibnie tak jak nie chcę, co będzie dużym plusem. Oj dużym, ja wam to mówię, to jest pewne.
I teraz kolejną rzeczą, którą chcę tutaj zrobić, to jest dorzucie, dorzucenie kolejnego spinning blocka. Tutaj oraz tutaj. O tak. Ten już będzie się kręcił tak jak, tak szybko jak to możliwe. Damy coś takiego jak to, z tym, że tutaj zrobimy mały trik, mały trik. Dorzucimy tutaj, nie mogę tutaj tego dorzucić, taki smutek. Mm-hmm. Dobra, to usuniemy i dorzucimy to w ten sposób. jeden, dwa. To sobie wycofamy. To są bloki obciążeniowe, których masę zlikwidujemy do najmniejszej możliwej, ponieważ nie chcemy, żeby były ciężkie, a chcemy, żeby się kręciły szybko. Dobra, damy to tu i to tutaj i tutaj teraz. Czym pokonamy ludzików? Zróbmy coś takiego i to chyba nie będzie możliwe, żeby to w ten sposób było. Tak, chyba to będzie nieco, nieco za wysoko. Hmm. To niedobre, że to będzie za wysoko. Chciałbym, żeby to było nieco niżej. Żeby było to niżej, będę musiał wykombinować coś, co będzie niżej, ale nie będzie bardzo płaskie, nie? Żeby to było poniżej poziomu tego klocka, żeby było na poziomie kół, że tak to ujmę. Czy jest coś, czym mogę obniżyć tego wysokość? Jest coś, czym mogę obniżyć wysokość. To jest suspension, no nie do końca. Albo i nie mogę, chociaż no nie, nie mogę. Okej, zatem może jakoś inaczej to wykombinować. Może jakoś to inaczej wykombinować. Widocznie ostrza są troszkę za duże. Bo w tym miejscu będzie haczyć, co no nie jest najlepszym pomysłem. Drill także będzie za duży. Jeśli tylko piła ma taką możliwość, to może, żeby mogła być jakaś taka nieco większa ta piła, to zróbmy nieco większe bloki. No dobra, zrobimy to w ten sposób. Zrobimy tego typu bloki tutaj. Pojedyncze oczywiście. Na więcej nas, nas nie stać. No cóż, trudno się mówi. Teraz zarzucimy tutaj niżej piłę. Czy będę mógł dać dwie piły? Chyba nie.
Dziwi mnie, że ta piła ma taki zasięg. To zdecydowanie. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Chciałem to zrobić w ten sposób, no. Mm, okej. Czyli cała maszynka będzie nieco ograniczona bardziej niż sądziłem. Mm, te pole budowy zawsze jest takie ograniczone. No dobra, zobaczmy, jak to działa. Chyba się coś urwało. Chyba się coś urwało. Okej, okej, okej. Ym, Mamy widoczny. Widać, że trochę to nie wyszło. Dobra, zróbmy to tutaj. To jest za duże. No dobra, spróbujmy z czymś innym zatem. Tylko z czym innym moglibyśmy spróbować? Metal Spike. No nie. Okej. To mi się nie podoba, że tutaj pewnych rzeczy brakuje. Ale dobra, poradzimy się sobie z tym nieco inaczej. A oto rogi zawadzały. Skoro rogi zawadzały, to je wymieńmy na coś innego. Na przykład brak rogów. Dobra. Teraz zobaczmy, czy to wystarczy. Tylko to musi być od wewnętrza. O, w ten sposób. Okej. Hmm, maszynka wygląda, jakby działała. Tylko nieco jej unikają. Aha, zostawiłem coś. <laughs> Dobra, brakuje opancerzenia, że tak to ujmę. Braki w opancerzeniu trzeba będzie jakoś rozwiązać, nie? Na pewno usuniemy sobie to. Tak, to wszystko wina opancerzenia. Gdzie ja mam bloki obciążeniowe? Tutaj są. Czyli mogę je tutaj wbudować oraz mogę im tutaj dać brace'y. O. Dobra. To rozwiąże jeden problem. Teraz idąc tropem dalej, możemy to wbudować tutaj.
I to tutaj połączyć. Pojazd już będzie wzmocniony. I teraz jeszcze idąc dalej, chciałbym dorzucić do pojazdu nieco obciążenia dodatkowego, które zapewni nam ochronę przed strzałami i nie tylko. Dobra, to naw-, nawet, nawet to będzie przyzwoite. Nie tak przyzwoite, jakby mogło być, ale na tyle przyzwoite, żeby było w porządku. Okej. Teraz chciałbym to obrócić. Mogę to obrócić, mogę to obrócić. I chyba w tym miejscu tego akurat nie mogę wsadzić. Zatem damy to tutaj i tutaj. To sobie usuniemy i damy tutaj coś takiego. I to wszystko. Chociaż tak, to wszystko. Tam są łucznicy, których chcemy zniszczyć na pewno. Okej. Zatem startujemy. Okej. Załóżmy, że maszynka zadziałała. Mamy rozróbę. Tylko zdaje mi się, czy, czy coś zostało rozwalone. Dobra, co zostało rozwalone? To tutaj chyba zostało rozwalone. Dobra, wzmocnijmy to zatem. To będzie tutaj i to będzie tutaj. Nawet to to wyszło. I to tutaj w górę, i to tutaj w górę. No proszę, nawet to to wyszło. Dobra, lecimy po łuczników i zrobimy to dookoła. Jest zdecydowanie spory problem ze skręcaniem, ale nie ma tego złego, bo na pewno w pewnym momencie da się skręcać. Przynajmniej w prawym kierunku, nie? Hmm. Myślę, że powinienem w jakiś sposób rozwiązać odrobinę ten problem ze skręcaniem. Problem ze skręcaniem, jak my go rozwiążemy? Nie mam pojęcia. Wlatujemy w sam środek i zobaczymy, co będzie. Znaczy, powiem tak, jest to, to nawet całkiem przyjemne. Całkiem przyjemne. Zaraz misja zaliczona. Bez dużych problemów, chciałem tak powiedzieć. Ale chyba straciliśmy co nieco.
Okej. Odpaliliśmy się, ale wygraliśmy. I tym zakończymy ten odcinek. Było całkiem ciekawie. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. I to wszystko. A co w następnym odcinku? W następnym odcinku będziemy przewozić te wielkie kule. Spoko. Załóżmy, że to będzie A. Ja wam dzięki za oglądanie. Żegnam się z wami. No i cześć.